Dzień dobry, ja sobie tylko stoper chyba załączę. Więc ta prezentacja jest troszeczkę niezależna. I tam sobie te będą zdjęcia w tle chodzić, a ja będę coś opowiadać. Prezentacja będzie dotyczyła rzeki w Indiach i w Azji, bo ostatnio podróż po Azji, 6 miesięcy prawie. No i jest tam dużo rzek, niewątpliwie Ganges taki. Ma 2000 metrów, albo Mekong, 4500. Dziewiąta pod względem długości rzeka na świecie, czwarta w Azji. Rzeki komunikacyjne, święte miejsca przy okazji. Świetne. Woda jest dla Hindusów bardzo ważna, jak widać. Świątynię, miejsce kultu Sikhów. Poprzez wodę w hinduizmie następuje oczyszczenie. Właśnie portugalscy żeglarze przepływali i nauczyli nas, Europejczyków, częstych kąpieli. Podpatrzyli Hindusi w tych rzekach, basenach, akwenach, różnych innych miejscach. Pięknie się kąpią, jaką utrzymują czystość osobistą. No i okazuje się, że jednak po tych dworach francuskich, gdzie wszyscy tam się perfumowali, ale nie myli się, Portugalczycy postanowili jednak wprowadzić zwyczaj codziennego mycia się. Także dziękujemy Indiom za tą kulturę. Poza tym, jak widać, woda stanowi także pretekst do medytacji. Właśnie słynne słowo pantarei, wszystko płynie. Ludzie nad wodą sobie, medytują, piją herbatę, bardzo dobra, czarna, z przyprawami, dużą ilością imbiru, piekielnie słodka niekiedy, ale naprawdę stawia na nogi. Poprzez całych Indie, w ciągu, znaczy w Indii mieszkają różni ludzie. Indie to jest, jak wiadomo, zbiór różnych stanów, więc ci ludzie są bardzo różni. We wszystkich łączy miłość do rzek. Wszyscy podróżują w nieustannej pielgrzymce, więc to jest także rzeka ludzka. Wyobrazić, na przykład jest tam taki mały stan, który nazywa się Uttar Pradesh, który jest najbardziej zaludniony w całych Indiach i zaludnienie wynosi tyle samo, w zasadzie ma tyle samo ludzi, jest piątym pod względem ludności państwem na świecie. Tutaj widzimy świątynię w Rajasthanie. Co jeszcze mogę w Indiach? Jakby ludzie ciągle dokądś jadą. Możemy spotkać ludzi w pociągach, w autobusach, z tobołkami. Ludzie są po prostu tam jak rzeka. Płyną, jadą, pielgrzymują. Te zdjęcia zostały zrobione w mieście Puszkar, w świętym mieście także dla Hindusów, mieszczącym się nad jeziorem, w którym wszyscy dokonują rytualnej kąpieli. Nie tylko w samym jeziorze, jak widać. To jest bardzo ważne dla Hindusów, ponieważ Oczyszczenie właśnie następuje i poprzez ofiarowanie się właśnie Bogu, Bogom i przed modlitwą. I w ogóle jest to ważna część dla wszystkich Hindusów, żeby być blisko wody, swoich zmarłych wiadomo, kremują, wrzucają do też wody potem prochy. Z ciekawych rzeczy tutaj niestety nie będzie Gangesu, ale nie, ponieważ pływałam w Gangesie, konkretnie u jego źródeł, da się wodę, żyje. Także jest to rzeka, tak jak Wisła, w różnych miejscach po prostu, natomiast w górnych swoich partiach bardzo piękna i każdy jakby Hindus powinien i chce tam pojechać i to jest jakby życie. W Indiach mieszka wiele grup etnicznych, w tym także Tibetańczycy w McLeod Ganj, tutaj konkretnie widzimy oczekiwania na Dalaj Lamę i właśnie odpoczynek mnichów, którzy kąpią się w górskich rzekach. Ja tak szybko mówię. Dobrze. Okej, wobec tego tak. Do Mekongu. Konkretnie zwiedziłam część Mekongu. Wiem, jest też jedną z najdłuższych rzek w Azji. I akurat zwiedziłam tą część, która znajduje się w Laosie. Ograniczone ze wszystkich stron, to znaczy nie mają dostępu do morza jako jedyne państwo na Półwyspie Indochińskim. Za to właśnie mają ten wspaniały Mekong, który również z powodu, że panowały w tym państwie głównie w związku z wojną wietnamską, bombardowano im bardzo dużą część terytorium, jak również i to, że występuje tam dużo terenów zalesionych, górskich, no, mają trudności z budowaniem dróg. W związku z czym jakby ta rzeka jest dla nich podstawowym środkiem transportu. To jest taki autobus rzeczny, którym 2 czy 3 dni płynie się właśnie rzeką Mekong do celu, na przykład z granicy tajsko-laotańskiej do Luang Prabang, dawnej stolicy. Ponieważ kiedyś Laos był państwem podzielonym na jakby 3 królestwa i dopiero później zostało to, dopiero po Wietnamie w 50 roku zostało zjednoczone w jedno państwo. Tutaj widzimy właśnie pani też wsiada do takiego autobusu łódki. Tu piękne widoki, także wspaniale jest po tym Mekongu sobie płynąć, gdyż przy okazji widzimy właśnie góry, widzimy piękne, poznajemy ludzi. Bardzo przyjemna rzecz taka podróż, naprawdę polecam, można to zrobić. Przy okazji jak sobie tak na tej łódce siedziałam, tak sobie właśnie rozmyślałam, spotykałam ludzi i pomyślałam, że właśnie o tym książkę, która niedługo się ukaże, za jakieś 2 lata, pod tym tytułem Daleko. O, tutaj widzimy, że Mekong jest i środkiem transportu, i takim podwórkiem zabaw dla dzieci. Możemy tam spotkać bardzo, że tak powiem, przejawy kreatywności. Na przykład w porze suchej, gdy rzeka jest odrobinę płytsza, na tych obszarach, które w porze monsunowej są pokryte wodą, rolnicy uprawiają na przykład zboże albo warzywa. Także naprawdę ta rzeka jest takim miejscem wytchnienia. Zdaje się, że chyba już muszę kończyć. Tutaj jak już dopłynęliśmy do Luang Prabang, to jesteśmy tak padnięci właśnie jak ten pies w tej świątyni. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo. Prosimy na scenę Patryka Zarembę.